Po prawie dwumiesięcznej przerwie w ubiegłym tygodniu wznowiono pracę nad budową bloku energetycznego w Jaworznie. Generalny wykonawca tej inwestycji, którym jest Rafako S A, stoi przed ogromnym wyzwaniem, bo z uwagi na trwającą pandemię praca musi być wykonywana z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa. W lutym podczas ostatniej fazy testów bloku w Jaworznie nastąpiła awaria jednego z elementów kotła. W związku z tym powołano komisję ustalającą przyczyny wystąpienia usterki, a nowy zarząd spółki E zero zero trzy B siedem zasiadł do, jak się dziś okazuje, zakończonych pierwszym sukcesem rozmów z inwestorem spółką Tauron.
To porozumienie jest bardzo rozsądne, tak uważam. Znaczy te, te konkluzje, które wynikają z raportu, który wspólnie żeśmy w ramach prac Komisji Awaryjnej przy, przygotowali, pozwalają nam zrozumieć powody, dla których doszło do zdarzenia, ale też pozwalają wyciągnąć wnioski na przyszłość po to, żeby podobne incydenty nie miały miejsca. Więc to jest bardzo pozytywny objaw tego, że potrafimy wspólnie analizować bardzo trudną materię i osiągać kompromis, czy też wspólne wnioski.
Kolejnym krokiem było porozumienie dotyczące dalszej realizacji projektu i właśnie na jego podstawie kilka dni temu prace na budowie bloku ruszyły pełną parą, angażując w nie kolejne brygady podwykonawców. Trwająca pandemia nie ułatwia tego zadania, przez co konieczne było zmodyfikowanie obowiązujących procedur bezpieczeństwa.
Zdrowie i bezpieczeństwo naszych pracowników jest wartością jakby najwyższą. Znaczy to chciałbym zapewnić, że zarząd spółki E zero zero trzy B siedem, jak również zarząd główny Rafako przeanalizował wszystkie procedury wewnętrzne, oceniliśmy ryzyka zewnętrzne, wewnętrzne i naszym bezwzględnym priorytetem jest to, żeby to bezpieczeństwo zapewnić.
Skonsultowaliśmy też z naszymi partnerami biznesowymi, którzy prowadzą budowy w różnych miejscach w Polsce czy na świecie, czy te nasze standardy, które tu wprowadziliśmy, spełniają ich oczekiwania, więc na tą chwilę wiemy, że spełniamy te najwyższe międzynarodowe standardy w prowadzeniu tych robót i dlatego też te setki osób tutaj dalej może pracować i dokończyć tak ważną inwestycję jak Jaworzno trzy.
Zgodnie z nowymi procedurami podwykonawcy mogą wejść na budowę dopiero po potwierdzeniu, że wszyscy ich pracownicy zapoznali się z obowiązującymi zaleceniami. Na każdej bramce i wejściu do budynku wprowadzono obowiązkowy pomiar temperatury. Ograniczono też kontakt pomiędzy brygadami, a w wyznaczonych punktach na placu budowy oraz w kontenerach umieszczono automaty z płynem dezynfekującym.
Każdy z pracowników jest wyposażony w odpowiednie środki ochrony osobistej. Zapewniliśmy pracownikom od, odpowiednie odległości, także poruszanie się po obiekcie jest specjalnie przygotowane, czy poruszanie się windami, żeby w tych windach były zapewnione wszystkie odległości.
Ograniczono też liczbę osób w biurach, część z nich pracuje zdalnie. Do niezbędnego minimum zredukowano przemieszczanie się pracowników, a wszelkie spotkania organizowane są poprzez tele- lub wideokonferencje. Przy zachowaniu wszelkich środków bezpieczeństwa ryzyko zakażenia się koronawirusem w miejscu pracy jest minimalne, ale spółka zabezpieczyła też dodatkowe zasoby ludzkie na wypadek wystąpienia zachorowań wśród wykonawców. Jest to o tyle istotne, że budowa bloku w Jaworznie ma ogromne znaczenie dla bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju.
W całym systemie, krajowym systemie elektroenergetycznym ten blok będzie niezwykle ważną jednostką z tego względu, że jest po pierwsze najnowocześniejszy w swojej klasie. Proszę pamiętać o tym, że to jest blok o parametrach nadkrytycznych, czyli jego sprawność i efektywność i w związku z tym obniżona emisyjność jest ponadprzeciętna, ponadstandardowa i możemy z pełną jakby tutaj odpowiedzialnością powiedzieć, że spełnia wszystkie nawet najbardziej restrykcyjne normy środowiskowe na przykład.
Jak dodaje prezes spółki E zero zero trzy B siedem, inwestycja w Jaworznie jest prawdopodobnie ostatnią tak dużą inwestycją energetyczną opartą na węglu w naszym kraju.
Te kompetencje, które tutaj nabywamy, mam nadzieję, że grupie Rafako będą służyć również w dalszej ekspansji czy rozwoju, bo tutaj mamy bardzo ambitne plany. To też jest taki przekaz dla wszystkich naszych pracowników, że <clears throat> grupa Rafako ma jasno sprecyzowaną wizję też rozwoju i projekt Jaworzna ma w tym, w tych planach zasadnicze miejsce.
Dziś zaawansowanie prac nad budową bloku o mocy dziewięćset dziesięć megawatów oceniane jest na dziewięćdziesiąt osiem procent, a termin zakończenia budowy ustalono na piętnastego listopada bieżącego roku.